Dzień dobry. Jesteśmy znowu na łowisku, gdzie zaczynałem swoją przygodę. Jest ono zdecydowanie najbliżej, więc dlatego padł na nie wybór. No i co? Dzisiaj metoda. Zobaczymy, czy coś się będzie działo. Kiedy tu przyjechałem na wodzie, działo się dosyć sporo. Na chwilę obecną gdzieś tam w oddali jakieś spławy są. Możecie zauważyć wędki rzucone, zestawy we wodzie. No i czekamy. Tam coś się rusza. Ale to chyba jakieś robaczki na wodzie. <clears throat> No i co? Widzimy się przy rybce. Porwało. Jest. Wędkę mi porwała. Boże, co tu się stało w ogóle? Co to będzie? Co to za rybka? Nadal ją czuję na kiju. Nie walczę jakoś mega mocno. Oczywiście jakiś tam opór jest. Karpik! No i się spiął. A niech to spiął się przy brzegu. Spiął się. No żeż. Spiął się. No, niedobrze. Do tego stopnia walczył, że nawet kulkę prawie straciłem, ale wyłowię ją podbierakiem. Chodź tu, kulko. No, jak coś na nią wzięło, to nie warto jej tracić. No co za dziad. Musiał się spiąć, no musiał. Bo nie mógł się ładnie pokazać do kamery. Straciłbym taką kuleczkę. No, powtórzysz czy nie? To było takie bardzo, bardzo nieśmiałe branie. Dosłownie szczytówka zrobiła tak i odpuściła. Ja nie wiem, czy to była jakaś obcierka, coś wpłynęło w żyłkę. No dajmy temu jeszcze chwilę. Kolejne branie i to takie atomowe, bym powiedział. O matko, ale jedzie.
Uff. To jest mocna ryba. To jest duży osobnik. Jezu, jak... Nie wyciągnę go. Nie ma opcji, że ja go wyciągnę na tym kiju. Ale jedzie. Ale potwór będzie. Jezu. Nie, coś strzeli. Nie wiem, czy widzicie, jak się wędka gnie, ale to jest po prostu jakaś masakra. On robi, co chce. On jedzie jak szalony. Nie wiem, ile ma ten ta ryba. Pewnie jakiś duży karp. Ale powiem szczerze, już mnie ręka boli. Matko, ten hol trwa minutę, może dwie. Ale jest przy powierzchni. Dobrze, ściągamy go do nas. Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Nie, nie idź w brzeg. Stój! Nie! Zerwał się. Zerwał się tak blisko. Tak blisko. I co? Kulka poszła. Zerwał się. No zerwał się. Super. O matko. No nic. Przerzucamy i czekamy dalej. Szedł już w brzeg. Nawet nie zobaczyłem, co to jest za bardzo. No niestety. Trudno się mówi. Czekamy dalej. Przynajmniej widać, że ta woda żyje. Ale tylko na tej wędce, bo ta umarła. Nie żyje totalnie. Zero, nul. Zobaczymy dalej. Powiem wam, że po tej spince jestem trochę podłamany. No to serio była silna ryba. Więc albo była jakaś mała, ale mega waleczna, albo, albo była po prostu duża. No, nie wyjąłem jej. Nie wiem dlaczego. Znaczy wiem, bo nie umiem jeszcze łowić aż tak dobrze. No niestety, czekamy dalej. Na tej wędce zmieniłem mm, kulkę, bo się nic nie działo przez chyba trzy albo cztery rzuty. Teraz poszła biała, taka trochę większa i po zapachu sądzę, że jakaś słodka.
Tak samo jak tutaj. Tutaj jest taka biało-pomarańczowa. Nie wiem. Eee, no i co? Czekamy dalej. Może za trzecim razem się uda, nie? Do trzech razy sztuka. Tylko nie wiem, dlaczego tylko ta wędka działa. Ta jakby popsuta. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Może to kolor linki ma znaczenie, bo tu jest taka bardziej kamuflażowata, a ta jest zielona. Może ryby się boją po prostu tej zielonej, bo one szczerze, no w okularach widzę ją tak na dwa metry we wodzie. W sensie do przodu, nie, nie w głąb, ale nie wiem. Możecie też napisać w komentarzach, co wy sądzicie, jak, jak uważacie, dlaczego ta ryba spadła. Haki są bez zadzioru, bo stwierdziłem, że no nie ma co kaleczyć tych ryb. I tak no, haczyk się im wbija, więc, więc to też, no już niech mają trochę lepiej, więc te haki są bez zadzioru. I druga rzecz, nie wiem, jak ustawić sobie podbierak, żeby było ładnie, bo czuję, że jak go ustawię tak całkiem z boku, to nie zdążę po niego sięgnąć, a jeżeli go ustawię tak, żeby był we wodzie, to się tak nie schylę, żeby po niego sięgnąć, bo wędkę za bardzo zegnę i ryba ucieknie. No ale nie wiem, może spróbuję go ustawić jakoś wyżej, sztycę, żebym miał pod ręką. O, tam się pan rozkłada. Ciekawe. No, oby nie rzucał w moje zestawy. A boję się, że może, bo ja też gdzieś w tamtą okolicę rzucałem. Jeśli będzie rzucał w moje, to prawdopodobnie trzeba się będzie przenieść gdzieś tutaj, w te okolice. Ale zobaczymy. No nic, no czekamy na kolejne branie. Coś jest, dobra. Nie ma nic. Puściutko. <sighs> Puściutko. Jeszcze się oplątało cholerstwo. No nic, przerzucam i zobaczymy. Ale dobrze, zmieniłem miejsce i pojawiło się branie. Więc mam, mam rybę. Jest ryba. W końcu. Spokojnie, rybko. To nie będzie jakaś duża. Już jest pod nogami. Mamy karpia. Okej, tylko teraz ładnie go nie stracić. Jakoś głupio. I będzie pięknie. Oj, ziomek, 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 ziomek.
Chodź do podbieraka. Dobra. O Jezu, mamy go. Jeszcze mi się krzesło przewróciło. Ale jest w podbieraku. Krzesło poszło, telefon poszedł. Wspaniale. Chodź tu, stary, chodź. Piękny karpik. Dobra, wiecie co, on się strasznie rzuca. Patrzcie, jaka bestia. Tak na oko ma no z dwadzieścia, czterdzieści centymetrów. Taki na Wigilię. Szkoda, że to nie te święta. Tu ma jakieś ranki. Dobra, nie męczę się już, bo widzę, że jesteś agresywny. Wracasz do wody, ziomek. Pójdziesz sobie? Pach. No, uciekaj. Zwracam ci wolność. Biegaj swobodnie. Poszedł. Okazało się, że dziad nam jeszcze kulkę zjadł. Ale szczerze nawet nie jestem na niego zły. Ważne, że był. Pierwsza rybka dzisiaj zaliczona. Ładny karpiszon. No i co, rzucamy dalej w to samo miejsce. Ryba prawie spod samego brzegu. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale przez okulary widzę, że tam jest takie dosyć duże wypłycenie. A przez to, że przez to, że jest ciepło, słońce grzeje, no to rybki chyba się przyszły trochę powygrzewać. Natomiast druga wędka milczy. W ogóle to była pierwsza ryba, którą złowiłem na tą wędkę. Także już obie są ochrzczone, że tak powiem. I co, czekamy dalej. Mi się podoba. Dobra, stwierdziłem, że trzeba coś zmienić, więc teraz na tą wędkę poszedł podajnik wybity na dwa razy i biała kulka, która dała tego karpika wcześniej. I lecimy na odległość. Jak się blisko nic nie dzieje, to poszukamy czegoś naprawdę daleko. No powiedzmy, że na klipie. Nie mam pojęcia, w jakim miejscu byłem zaklipowany i kiedy, ale jak już doleciało, to w sumie możemy nawet zdjąć tego klipa. Tylko gdzie on jest? Okej, jest zdjęty. Kabłąk zamknięty i lecimy z tematem. Napinamy szczytóweczkę.
I czekamy, aż ta cholerna żyłka się zatopi, a to może chwilę potrwać. Dobra, to ja wracam do Was, jak już będzie coś na kiju, albo przy pożegnaniu. Albo w sumie jeszcze korzystając z okazji, Wy oglądacie ten film pewnie w niedzielę wielkanocną, więc na te święta chciałbym Wam życzyć wszystkiego co najlepsze. Zdrówka, szczęścia, miłości, czasu spędzonego z bliskimi, spokoju, odpoczynku, żebyście wrócili wypoczęci. Właśnie tam karpik skoczył, więc ja uznaję to za to, że karpik też dołącza się do życzeń. Także, no co? Wszystkiego najlepszego na te święta. Mamy obcierki na prawym kiju, ale to jeszcze nie jest do zacięcia niestety. Także cały czas obserwuję szczytówkę. O właśnie, ale jest, jest ryba. Ale nie będzie to potwór. Chociaż, chociaż, chociaż może. Karpik kolejny. Jest. Jest w podbieraku, dobra. No już, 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 nie szalej. Nie szalej, ziomek. Zgadnijcie, kto zaczął pakować manatki. Oczywiście, że ja. Czy ty się wypiąłeś? Misiu kolorowy. Jest rybka numer dwa. Ma strasznie ostre płetwy. Cholernie. Więc ja po prostu wypuszczę tego. Uciekaj. Dziadu. Coś wzięło, dosłownie. Nie zdążyłem nawet szczytówki napiąć. I już jest ryba. Ale też nie będzie jakaś gigantyczna. Co jest? Co jest? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Matko jedyna. Nie mam pojęcia, co to było.
What the... Dziwne, wzięła w opadzie. No dobra. Rzucamy dalej. Tylko mi towaru brakuje. Powoli. <clears throat> Dosłownie nie zdążyłem nawet ustawić szczytówki. Co się dzieje z tymi rybami? No dobra, moi drodzy, to w takim razie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję na kanale. I widzimy się w kolejnych produkcjach. A tak jak mówiłem, na święta wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Cześć!